W piątej części będziemy czytać na temat ważnego tematu, jakim jest uczta weselna baranka. Mówi o tym objawienie dziewiętnaście, pięć do dziewięć. I wyszedł głos od tronu mówiący: chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, mali i wielcy. I usłyszałem jakby głos wielkiego tłumu, jakby głos mnogich wód, jakby głos potężnych gromów, które mówiły: Alleluja, bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i dajmy Mu chwałę, bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła i dano jej oblec bisior lśniący i czysty. Bisior bowiem oznacza czyny sprawiedliwe świętych. I mówi mi: napisz, błogosławieni, którzy są wezwani na ucztę godów baranka. I mówi im, te słowa prawdziwe są Boże. Dodam jeszcze Ewangelię Łukasza dwanaście, to jest trzydziesty siódmy werset. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a odchodząc, obchodząc, będzie im usługiwał. Jak myślisz, drogi bracie, siostro, czy czuwasz teraz i trwasz na modlitwie uświęcenia, by być tym szczęśliwym sługą, kiedy przyjdzie Pan Jezus po swój Kościół? Przypomnę, że czuwanie oznacza trwanie na nocnej modlitwie. Do tego momentu omówiłem, co będzie działo się w niebie po zabraniu Kościoła będącego solą ziemi oraz ukryciu wiernych Izraelitów. I mniej więcej w tym samym czasie szatan zostanie strącony na ziemię. Radosne wydarzenia dla nieba utworzą scenę do najbardziej tragicznych wydarzeń w historii ziemi. O tym mówi Objawienia dwanaście dwanaście. Dlatego radujcie się, niebiosa i mieszkańcy, biada ziemi i morzu, bo zstąpił na was diabeł, pałając wielkim gniewem, świadom, że ma mało czasu. Kolejny temat, który jest bardzo ważny, to jest Bema, czyli sąd domu Bożego. O tym właśnie czytamy u Piotra, który mówił o tym, że musimy być gotowi, dlatego że sąd zaczyna się od domu Bożego. I to właśnie nastąpi zaraz po pochwyceniu, ale najpierw będzie piękna, wspaniała uczta, o której przed chwilą czytaliśmy, a potem sąd, a potem przygotowania do bitwy Armagedon. To będą trzy elementy, o których wiemy, a Pan Jezus na pewno ma jeszcze inne punkty programu dla nas wszystkich, którzy kochamy Go i czekamy na Jego przyjście. Jak już wiemy, po pochwyceniu spotkanie z Panem Jezusem odbędzie się na chmurach. W chmurach czy na chmurach Pan Jezus zabierze swój lud do nieba.
To nie będzie to niebo, o którym mówimy, że tam jest Bóg, tylko chodzi o y, po prostu na obłoki. Dosłownie tak to jest tłumaczone. Wtedy po wspaniałym powitaniu nastanie czas na pierwszy sąd, z greckiego nazwany Bema. Bema to jest greckie słowo oznaczające sąd, jeden z wielu. Objawienie jedenaście i wersety piętnaście oraz siedemnaście do osiemnastu. I siódmy anioł zatrąbił, a w niebie powstały donośne głosy mówiące: nastało nad światem królowanie Pana naszego i Jego pomazańca, i będzie królować na wieki wieków. I rozgniewały się narody, a nadszedł Twój gniew i pora na umarłych, aby zostali osądzeni i aby dać zapłatę sługom Twoim, prorokom i świętym, i tym, co się boją Twojego imienia, małym i wielkim, i aby zniszczyć tych, którzy niszczą ziemię. Zobaczcie, ile treści tutaj w tym objawieniu jedenaście mamy. Kilka tematów. Wróćmy jeszcze raz do tematu, jakim jest siódma trąba. Bardzo ważne, abyśmy wiedzieli, że to jest pochwycenie Kościoła i zmartwychwstanie świętych. Czas pierwszego sądu wiernych Jezusowi. Pierwszy sąd dotyczy tylko wierzących. To musimy zapamiętać, drodzy. Wiernych Jezusowi, tak mówi dokładnie Objawienie jedenaście. Jak mówiliśmy przed chwilą, jak mówi apostoł Piotr, sąd zaczyna się od domu Bożego. Znowu akcent na dom Boży, a nie na wszystkich ludzi. Ci, którzy nie będą pochwyceni z wierzących, którzy żyją obecnie w przyjaźni ze światem, letnim życiem, nonszalancko, materialistycznie, no niestety nawet nie będą wiedzieli, że minęło już sześć trąb, nie byli gotowi wcale. Zobacz, zobacz, że wszystko się zgadza. Słowo Boże jest doskonałe w swojej chronologii. Już teraz widzimy arcydzieło Ducha Świętego, który przez Daniela najpierw, a później przez Pana Jezusa i też wszystkich e, nauczycieli, ewangelistów po prostu nas uczy o tym. To jest też pierwszy Piotra cztery siedemnaście. Przeczytajmy. Nadszedł bowiem czas, aby się rozpoczął sąd od domu Bożego. A jeśli zaczyna się od nas, to jakiż koniec czeka tych, którzy nie wierzą Ewangelii Bożej? Ten koniec jest już wspomniany. To będzie zniszczenie tych, którzy niszczą ziemię, głównie przez wojny. Bóg tego nie chce. Pierwszy Koryntian trzy, yy, mówi też taki aspekt, to jest werset trzynaście. Tak też jawne stanie się dzieło każdego, odsłoni je dzień pański, okaże się bowiem w ogniu, który je wypróbuje, jakie jest. Ten, którego dzieło wzniesione na fundamencie przetrwa, otrzyma zapłatę. Ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. Sam wprawdzie ocaleje, lecz tak jakby przez ogień. Czyli na tym sądzie najgorszą nagrodą jest brak nagrody po prostu. Ale pamiętajmy, nikt nie będzie odrzucony na tym sądzie Bema. Ten sąd jest dla tych, którzy uwierzyli i w tej wierze wytrwali. Ale nasze uczynki są bardzo ważne, bo to one stanowią nasze dziedzictwo w niebie i na ziemi też, bo Pan Jezus mówi o udziale w kierowaniu, rządzeniu razem z Nim miastami. Udział w pierwszym zmartwychwstaniu to po prostu zaszczyt, to jest radość. Ewangelia Jana sześć czterdzieści mówi tak. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I tutaj, kochani, to jest właśnie ta siódma trąba. To musicie zapamiętać. Dzień ostateczny jest zakończeniem historii świata, który znamy. Po prostu miliardy albo miliony ludzi zostaną zabrani. No, może nie miliardy, ale miliony na pewno chrześcijan wierzących, którzy są w sumie razem z tymi, którzy będą wskrzeszeni, to będą miliardy, więc dlatego mówię miliardy. Będzie to zmartwychwstanie tych, którzy umarli, proroków i świętych, małych i wielkich, ale przede wszystkim zabranie Kościoła na obłoki. Chaos na całym świecie po prostu. Dzień ostateczny, o którym mówiła Marta też, to właśnie siódma trąba objawienia. Pamiętacie Martę, która mówiła, że powstanie w dzień ostateczny? Ta wiara była już wśród Żydów wcześniej. Ten sąd to inny sąd, to odwrotny, można powiedzieć, sąd od tego, który nazywa się sądem ostatecznym. Zobaczcie, to nie jest sąd ostateczny. Przed wielkim białym tronem, gdzie wszyscy będą potępieni. Po grecku też ma inną nazwę, Bema. Drugi Koryntian to jest pięć dziesięć, ale i Rzymian czternaście dziesięć. Wierzący otrzymują tutaj różne nagrody w zależności od tego, jak byli posłuszni Bogu. Niektórzy chrześcijanie nie otrzymują wiele. To będą ci, którzy przyjęli Jezusa do swojego życia, zachowali wiarę, ale życie prowadzili niezbyt posłusznie Panu.
Dlatego i wśród osób zbawionych będą tacy, którzy wejdą, można powiedzieć, wąsko do nieba, czy do Królestwa Pana Jezusa. To będzie jedno i drugie, dlatego że niebo następuje po milenium, po tysiącletnich rządach Pana Jezusa. Więc wejście, można powiedzieć, sumarycznie do nieba wąsko, to znaczy bez pochwały i nagrody. Ci, którzy nieustannie dbali natomiast o gorącą miłość, mają zapewnione szerokie wejście do chwały naszego Pana i Zbawca. To jest Zbawca naszego Pana Jezusa. Drugi Piotra jeden, jedenaście mówi tak. W ten sposób szeroko będzie wam otworzone wejście do wiecznego Królestwa Pana naszego i Zbawcy Jezusa Chrystusa. Zobaczcie, tu, pan, tu apostoł Piotr nie mówi tysiącletniego. Od to wieczne Królestwo Pana Jezusa będzie trwało poza ten tysiąc lat, który będzie na ziemi. Dalej też to jest wspomniane zaledwie w dwóch rozdziałach objawienia. Też mamy pewne e, tam przesłanki, żeby wiedzieć, co będzie się działo, ale nie ma tego dużo, naprawdę. E, nie jest to proste ogólnie, żeby być tak <laughs> dobrze przyjętym. Po prostu świadczą też inne wersety, na przykład pierwszy Piotra cztery osiemnaście. A jeżeli sprawiedliwy z trudem dojdzie do zbawienia, gdzie znajdą się bezbożny i grzesznik? Więc najwięcej ryzykują ci wierzący, którzy wybrali życie w dostatku, materialiści, stale pragnąc poprawiać swój status i dobrobyt. Oni z trudem przejdą do wieczności bez nagrody czasem, bo swoją pociechę odbierali stale na ziemi, mając tutaj na ziemi przyjemności, rozrywkę też. Ewangelia Mateusza dziewiętnaście dwadzieścia trzy mówi tak. Jezus zaś powiedział do swoich uczniów: zaprawdę powiadam wam, bogaty z trudnością wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Zobaczcie, nie warto być bogatym człowiekiem. Absolutnie. Bóg się troszczy o nasze potrzeby i to wiedzą ludzie w Pakistanie, wiedzą na wschodzie i wiedzą w Afryce, że Bóg naprawdę się troszczy o ich potrzeby. Oni nie mają żadnych oszczędności, żadnego ubezpieczenia, żadnego e, świadczenia lekarskiego. Niektórzy po prostu żyją z wiarą i naprawdę Bóg się troszczy. Bóg jest z nimi bardziej niż z nami. Więc szczególne nagrody Pan osobiście przekaże w postaci koron. Ci, którzy zginęli męczeńsko dla Chrystusa, otrzymają wielką nagrodę, mianowicie koronę. W oryginale greckim jest to wieniec życia oraz wszyscy wierni aż do końca, jak mówi Objawienia dwa dziesięć. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Czyli wieniec życia będzie dla tych, którzy przede wszystkim zginęli dla Ewangelii.
To będzie specjalna nagroda. Na tym sądzie Jezus powie też niektórym. To jest Mateusz dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy. Rzekł mu Pan, dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego Pana. Niektóre z obietnic dotyczyć będą rządów w Królestwie Chrystusa na ziemi. Na przykład Ewangelia to jest dziewiętnaście, siedemnaście, mówi tak. Odpowiedział mu, dobrze, sługo dobry, ponieważ w, do, w dobrej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad dziesięcioma miastami. A w Marka czytamy dziesięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Jezus odpowiedział, zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu braci, sióstr, matki, dzie- ojca, dzieci i pól z powodu mnie i powodu, z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz w tym czasie domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Tutaj muszę do-, dodać, że lepsze tłumaczenie jest w U B G e, niż nawet w Biblii Warszawskiej, bo tu, gdzie opuszcza, mówi Pan Jezus, tam jest też wymieniona żona. To było trudne dla tłumaczy Biblii Warszawskiej. Oni to bezprawnie, nielegalnie po prostu źle zrobili, usunęli po prostu słowo żona. Ale takie przypadki są. Ludzie, którzy po prostu po pierwsze nie mają żon w ogóle, a po drugie te żony też czekają na ich powrót z misji. Więc takie rzeczy są absolutnie możliwe. I wtedy Bóg się troszczy o wszystkich. Tak musimy wierzyć. Więc na tym sądzie wierni Chrystusowi otrzymają w nagrodzie swo- za swoją wiarę i posłuszeństwo pod zarząd dobra materialne w nadchodzącym wiecznym królestwie. Zobaczcie. Ci, którzy się dzisiaj wyrzekają tych dóbr materialnych, otrzymają miasta pod zarząd. To będą ludzie bliscy Jezusowi, którzy będą Jego wiernymi sługami i będą zarządzać potężnymi, potężnymi e, majętnościami Pana Jezusa. Więc e, teraz omówimy, drodzy, drugą e, część, e, która tutaj jest ważna, to jest pierwsza połowa siedmiu lat. Początek boleści, okres pseudo-Christos z greckiego. Omówimy bardzo ważny okres, który mamy w Biblii bardzo dobrze opisany. W sumie wiemy na temat wydarzeń czasów przyszłych więcej, więcej wiemy niż kluczowych osób. Dlatego i w tym opracowaniu znajdziesz chronologię opartą o charakterystyki kluczowych postaci. Właśnie, tam mamy osoby które będą ważne w, naszej, w naszych rozważaniach i szukaniach prawdy. Wierzę, że taki sposób nie zaciemni obrazu wydarzeń samych, ale ze swojej strony nie chcę rozbudowywać faktów w oparciu o własne wyobrażenia, o fakty, których nie wiemy więcej niż jest napisane, czasem choćby lakonicznie. Większość wydarzeń z okresu nazwanego przez Pana Jezusa w Mateusza dwadzieścia cztery początkiem boleści, czyli trzy i pół lat poprzedzających zabranie Kościoła i wielką bitwę w niebie, pokazałem w dziale znaki wcześniej. W naszym czasie znajdują się, e, znajdują one większe lub całkowite wypełnienie. Więc osobiście wierzę, że okres ścisłego początku boleści jest kwestią lat, a nie dekad. Natomiast już teraz doświadczamy ostrzeżeń, trąb, objawienia. Drodzy, musimy rozumieć, czym są trąby. To jest ostrzeżenie. To nie jest sąd. To jest coś, co mamy wiedzieć po prostu, że Pan jest blisko. Przejdźmy zatem do tych trzech i pół lat znanych jako początek boleści, jakie nazywa Pan Jezus. Na początku przyjrzymy się postaci, którą jest sam Antychryst. Więc zgodną opinią pierwszego Kościoła było to, że Antychryst będzie prawdziwym człowiekiem. To musimy wiedzieć. I że pojawi się pod koniec czasów. Są bardzo uduchowione teorie różne mówiące, że Antychrysta nie będzie wcale, lub jest to pewien system polityczny, lub jest to Kościół katolicki. Krytycy mówią, no te wszystkie opinie powstały znacznie później. Pierwsze kluczowe natomiast informacje o polityku, Antychryście, pochodzą z Księgi Daniela, której ważność w tym kontekście podkreśla sam Pan Jezus. To czytamy w Daniela jedenaście, wersety trzydzieści sześć do czterdzieści pięć. Król będzie działał według swego upodobania, uczyni się wyniosłym i będzie się wywyższał ponad wszystkich bogów. Przeciw Bogu będzie mówił rzeczy dziwne i dozna powodzenia, aż się wypełni gniew, bowiem to, co zostało postanowione, dokona się. Nie będzie czcił bogów swoich przodków, ani ulubieńca kobiet, ani żadnego innego boga nie będzie poważał. Wobec wszystkich będzie okazywał się wielki. Zamiast tego będzie czcił Boga twierdz, Boga, którego nie znali jego przodkowie. Będzie czcił złotem i srebrem, drogimi kamieniami i kosztownościami. Wystąpi przeciw warownym zamkom z obcym Bogiem. Tych zaś, którzy go uznają, obdarzy zaszczytem, czyniąc, czyniąc ich władcami nad wieloma, a jako zapłatę będzie rozdzielał ziemię.
No właśnie, ta wizja intrygowała wiele osób, ale wydaje się dobrze potwierdzać fakt, że Antychryst będzie Żydem. Tu widzimy z tego kontekstu. Wynika to z deklaracji, że nie będzie czcił Bogów swoich przodków, to po pierwsze, to wyrażenie jest specyficznie używane tylko w kontekście Żydów. Gdyby miał pogańskie pochodzenie, Bóg nie podkreślałby jego odrzucenia pogańskiej wiary przodków jako podstawy do potępienia. Dalej czytamy, że nie będzie miał względu na ulubieńca kobiet. Istnieją komentarze, że będzie kastratem lub homoseksualistą, ale w tym kontekście wydaje się to bardziej prawdopodobne, że Daniel odnosi się do pragnień kobiet żydowskich, aby urodzić syna Mesjasza, czyli on po prostu nie będzie czcił Jezusa. No właśnie, od Mojżesza pobożne Żydówki modliły się przecież o urodzenie obiecanego Odkupiciela, Mesjasza, Króla, jak to u-, ujmuje Daniel. Więc y, musimy wiedzieć, kochani, że Antychryst przede wszystkim będzie występował jako fałszywy Mesjasz, czyli po prostu będzie człowiekiem naśladującym Jezusa. Antychryst, jego prawdziwe nazwisko jest zakodowane numerycznie w cyfrze sześć sześć sześć. Będzie zręcznym, wpływowym politykiem o wielu obliczach. Jego postępowanie będzie charakteryzowane przez wewnętrzną, niepohamowaną żądzę władzy, siłę militarną, ale na zewnątrz będzie się prezentował jako rzekomy wybawca ludzkości. To on ogłosi człowieka na równi z Bogiem, w nim humanizm znajdzie swoje najpełniejsze wyrażenie. Jego wielki sukces będzie wynikiem globalizacji świata. Antychryst zjednoczy świat gospodarczo, polityczno, politycznie i religijnie, choć będzie to słaba unia. To jest piasek wizji Daniela. W tym okresie wystąpi on jako Mesjasz dla narodu wybranego, ale nie tylko dla Żydów, którzy go przyjmą i uzną, uznają za Mesjasza, ale i dla muzułmanów, którzy też oczekują na swojego Mesjasza, a także wszystkich ludzi za jego intuicję polityczną i tajemną wiedzę. Za jego uzurpację bycia Mesjaszem w tym czasie Biblia określa go tytułem greckim Pseudo-Christos. Mateusz dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery i Marek trzynaście, dwadzieścia dwa. To jest ważne, że to jest jakby Chrystus, tłumacząc z greckiego, ale gdy osiągnie już swój cel, pełną supremację, jego dominację, jego opisowy tytuł zmieni się, będzie brzmiał Antychrystos. I tak właśnie go przedstawia pierwszy list Jana dwa osiemnaście, dwadzieścia dwa i drugi Tesaloniczan dwa cztery, czyli stanie się wrogiem Chrystusa otwarcie.
No właśnie, Antychryst będzie przede wszystkim fałszywym pasterzem. Zachariasz jedenaście szesnaście mówi o tym właśnie, bo oto ja wzbudzę w kraju pasterza, który nie będzie się troszczył o zaginione, nie będzie szukał tego, co zbłąkane, nie będzie leczył tego, co zranione i karmił tego, co zgłodniałe, lecz będzie jadł mięso tucznych zwierząt i zerwie im kopyta. Wiemy, że pojawienie się Antychrysta jest także częścią wielkiego Bożego planu. Ten fragment opisuje go jako nieużytecznego i podłego pasterza. Bożym zamiarem jest doprowadzenie świata do okresu żniw, czyli pełnego oddzielenia dobra i zła. Stąd Antychryst jest potrzebny także Bogu, by zrealizować pragnienia milionów ludzi idących za swoim własnym widzimisię i ego. Widać jest, że to antycharakter, przeciwstawność Jezusa, który troszczy się i umarł za swoje owce. Jak czytamy w Ewangelii Jana dziesięć, jedenaście do piętnaście. Ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz daje życie za swoje owce. Najemnik zaś i ten, który nie jest pasterzem, które owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Najemnik ucieka, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca, życie moje oddaję za owce. No właśnie, skoro bowiem nasz Pan i Zbawiciel, Jezus Chrystus, Syn Boży, w swej królewskiej i chwalebnej postaci został zapowiedziany jako lew, to jest Księga Rodzaju, czyli pierwsza Mojżeszowa czterdzieści dziewięć dziewięć, powtórzone w Objawienia pięć pięć. To w taki sam sposób również Antychrysta Pisma zapowiedziały jako lwa. W cudzysłowie, pore, por, tutaj patrząc i porównując z pierwszym Piotra pięć osiem, ale też powtórzonego prawa trzydzieści dwa trzydzieści trzy ze względu na jego tyranię i przemoc. Oszust pod każdym względem chce się upodobnić do Syna Bożego. Lwem Judy jest Chrystus i lwem będzie też Antychryst, jakby. Królem jest Chrystus, ale nie z tego świata. I Antychryst będzie królem tyle, że ziemskim. Zbawiciel objawił się jako owca, a więc również tamten ukaże się jako owca, ale wewnątrz będzie wilkiem. No, spójrzmy na Mateusza siedem piętnaście tutaj.
Zbawiciel przyszedł na świat jako obrzezany, a więc i on przyjdzie podobnie. Zbawiciel zgromadził rozproszone owce, on też podobnie zbierze rozproszony lud. Pan dał pieczęć, spójrzmy na Objawienia siedem dwa. Tym, którzy w Niego wierzą. Podobnie postąpi też Antychryst. Pan Jezus objawił się jako człowiek, również Antychryst przyjdzie w ludzkiej postaci. Zbawiciel zmartwychwstał i ukazał swoje ciało jako świątynię. Antychryst odbuduje tymczasem kamienną świątynię w Jerozolimie. To nawet wspomina ojciec Kościoła Hipolit o Antychryście w dziale szóstym. Antychryst przeto wezwie do siebie cały lud z wszelkich krain rozproszenia, przywoławszy, przywłaszczy go sobie jako własne dzieci. Będzie im obiecywał odbudowę kraju, odnowę ich królestwa i świątyni, aby kłaniali się jemu jak Bogu, mówi o tym prorok. Zgromadzi całą swoją potęgę od wschodu aż do zachodu słońca. Pójdą za nim ci, których wezwał i ci, których nie wezwał. Także Jeremiasz w paraboli odnoszącej się do Antychrysta stwierdza: kuropatwa zaćwierkała, zebrała pisklęta, których nie wysiedziała. I kto nieuczciwie gromadzi bogactwa, w połowie jego dni opuszczą go i aż do końca swych dni będzie głupcem. O tym mówi Jeremiasz siedemnaście, jedenaście. No właśnie, drodzy, nie odejdziemy zbytnio od tematu, jeśli opowiemy o podstępności tego zwierzęcia oraz o tym, że nie bez powodu swojej paraboli prorok powołał się na jego przykład. Więc kuropatwa jest zwierzęciem żądnym czczej chwały, skoro więc znajdzie w pobliżu gniazdo innej kuropatwy, mającej pisklęta, a zobaczy, że matka piskląt odleciała, aby szukać jedzenia, naśladuje jej głos i wabi je do siebie. Pisklęta zaś przekonane, że to ich matka, biegną do niej. Wtedy ona chlubi się cudzymi pisklętami jakby swoimi. Skoro jednak powróci prawdziwa matka piskląt i zawoła swym własnym głosem, pisklęta rozpoznają ją i porzuciwszy oszustkę wracają do swojej prawdziwej matki. Prorok użył tego porównania, mówiąc o antychryście, który przyzywa do siebie ludzkość, chcąc przywłaszczyć sobie cudzą własność i na próżno obiecuje wszystkim odkupienie, choć sam siebie nie może ocalić.